Oceniając i komentując moje filmy, pomagasz mi w rozwoju tego kanału. Chcę Ci za to bardzo podziękować. Hej, witajcie, z tej strony Fisiel, a to kolejna część z serii Niezwykłych Bohaterów. Wielu z Was pisało mi w komentarzach i wiadomościach prywatnych, czy ta seria będzie kontynuowana, także nie mogłem pozostać obojętny waszym prośbom. Bez przedłużania zapraszam was do oglądania trzeciej części trzech niezwykłych bohaterów. William Kyle Carpenter. Zaczynamy od młodego amerykańskiego żołnierza o imieniu Kyle. Jest on najmłodszym, bo 27-letnim żołnierzem odznaczonym Medalem Honoru. Medal ten otrzymał za niezwykle odważne zachowanie w trakcie misji w Afganistanie. Kiedy to w listopadzie 2010 roku na dach, na którym znajdował się Kyle wraz z dwoma kolegami z armii, wleciał granat, Carpenter wykazał się ogromnym poświęceniem. Rzucił on się na granat, zasłaniając go całym ciałem. Dzięki temu jego koledzy przeżyli. Kyle na skutek wybuchu granatu stracił prawe oko, większość zębów, poważnie uszkodził szczękę oraz złamał swoje ramię w wielu miejscach. Jak mówi sam bohater, nie pamięta on wybuchu. Nikt też nie widział, co dokładnie się stało, jednak lekarz badający obrażenia Kyle'a potwierdził, że spowodowane one były wybuchem granatu. Martin Luther King Jr. Mało kto nie słyszał o tym bohaterze. Był on odpowiedzialny za organizację marszów, parad oraz kampanii przeciwko segregacji rasowej. Poświęcił on swoje całe życie, aby zwalczyć rasistowską politykę, która utrzymywana była przez rząd Stanów Zjednoczonych. Niestety, Martin Luther został zamordowany za jego determinację w dążeniu do równości osób, które były osądzane i okrutnie traktowane tylko ze względu na kolor ich skóry. Zamiary Luthera Kinga Jr. dobrze podsumowują te słowa wypowiedziane właśnie przez niego. Mam marzenie, aby kiedyś na czerwonych wzgórzach Georgii synowie dawnych niewolników i synowie dawnych właścicieli niewolników będą mogli zasiąść razem do stołu braterstwa. Mam marzenie, aby moje czteroletnie dzieci pewnego dnia żyły w kraju, w którym nie będą osądzane za kolor ich skóry, ale za to, co prezentują sobą wewnątrz. Royal Jordanian. Ostatnim bohaterem w tym filmie jest motocyklista z Wielkiej Brytanii. Mowa o znanym youtuberze o niku Royal Jordanian. Na swoim kanale wrzuca on filmy, na których jeżdżąc motocyklem pokazuje różne zdarzenia z ulic Wielkiej Brytanii. Jeden z jego filmów naprawdę wzrusza, kiedy to Jordanian pomaga starszemu mężczyźnie, który potknął się o krawężnik i przewrócił. Motocyklista bez dłuższego namysłu zjechał na chodnik i pomógł poszkodowanemu. Na jego kanale jest też wiele filmów, w których sprawia on przyjemność dzieciom, po prostu dając im pokręcić manetką. Dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Zostaw łapkę w górę, jeśli Ci się spodobało, to zmotywuje mnie do tworzenia kolejnych części. Aby być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał. Jeżeli natomiast chcesz poznać mnie trochę bliżej, to dodaj mnie na Snapchacie lub zafollowuj na Instagramie. Wszystkie potrzebne linki masz w opisie. Miłego dnia, cześć!